Ile razy Bóg pokazał ci coś pięknego, czystą wizję twojej przyszłości, jasny obraz tego, co możesz osiągnąć. W sercu czułeś, że to jest prawdziwe, że to jest możliwe. I wtedy poszedłeś powiedzieć o tym komuś. Może z potrzeby podzielenia się radością, a może po prostu szukałeś wsparcia. A ta osoba zgasiła twoje światło. Słowem, krytyką, sceptycyzmem. To niemożliwe. Nie uda ci się. Daj sobie spokój. Wiesz co? To nie była ich wizja. To nie było ich przeznaczenie. To było dane tobie. Nie każdy zobaczy to, co ty widzisz. Nie każdy zrozumie, bo nie każdy ma w sobie tę iskrę, którą ty masz. Ale to twoja odpowiedzialność, by ją chronić. Nie pozwól innym gasić tego, co włożył w ciebie Bóg. Zachowaj to w sercu, pielęgnuj i działaj. Niech twoje życie będzie dowodem na to, że wizja była prawdziwa. A gdy osiągniesz to, co wydawało się niemożliwe, ci, którzy w ciebie wątpili, będą świadkami twojego zwycięstwa. Nie oddawaj swojej wizji w cudze ręce. Pamiętaj, to ty masz w sobie siłę, by ją urzeczywistnić. Chroń swoje światło, idź naprzód. Zaobserwuj mnie po więcej świadomej wiedzy.